Witaj, drogi graczu, chcesz odrobinę zwiększyć wydajność komputera? Czy może chcesz srać FPS-ami i się nimi chwalić? Co prawda z gówna czekolady nie ulepisz, ale na pewno znajdziesz w tym poradniku coś dla siebie.
I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in the two-seater.
W opisie macie przekierowanie do danego fragmentu filmu. Okej, a więc zaczynając od początku, czyli od ustawień w systemie. Bateria, czyli zmiana opcji zasilania na wysoka wydajność. Ustawienia wizualne, czyli sprawienie, aby wygląd został zmieniony na wydajność. Jeżeli chodzi o ustawienia zintegrowanej karty graficznej, to ja wam niestety nie pomogę. To zależy od was. Nie instalujcie żadnych programów, co niby zwiększają wydajność gier, bo to gówno daje. Ten poradnik wam w 100% wystarczy. Warto też, abym powiedział z doświadczenia, że dobrze jest wyłączyć niepotrzebne usługi lub aplikacje. Za czasów, gdy grałem na 30 FPS-ach na MCHC, to gdy ktoś darł pizdę na TS-ie, to mi FPS-y spadały. Więc teraz zapraszam was do launchera. Mody. Najważniejszy jest Optifine, który wręcz służy do optymalizacji gry. Optifine jest w Blazing Packu. Ta paczka jest nawet dodatkowo zoptymalizowana. Są również paczki o nazwie LabyMod, które nawet są w stanie potroić wasze FPS-y. RAM. Jest to pamięć operacyjna, którą można przypisać grze. Automatycznie jest to ustawione na 2 GB. Jeżeli masz 8 GB RAMu, to przypisujesz 4 i zostawiasz 4. Im więcej RAMu posiadasz, tym więcej możesz przypisać, ale zalecam jednak dzielić tak, aby mieć minimum 4 GB na system i takie tam. A więc widzimy się w samej grze, gdzie dzieje się największa magia. Ustawienia, czyli zmiana wyglądu gry na brzydki, lecz wydajniejszy. Pokazuję wam te ustawienia, aczkolwiek również sami musicie przetestować, co działa lepiej, a co gorzej. Texture pack, czyli znów odbije się to na wyglądzie gry. Są texture packi 32 piksele na 32 i takie tam, i takie tam. Jakiś może pobiorę, potrasuję oraz wam opublikuję. A jeżeli tego nie zrobię, to znaczy, że mi się po prostu nie chciało. F1, czyli znikający HUD. HUD to jest to, co widzicie i po chwili już nie widzicie. Wiem, tłumaczem jestem zajebisty. Dodaję to FPS, ale ciężko się tak gra. Nieraz tak koksa polizałem, więc bądźcie ostrożni. Grajcie na wyczucie i pamiętajcie, że koks trwa 30 sekund, a seta czasem trzeba zmienić. F1, czyli zmniejszenie okna gry. Mniejsze okno gry oznacza mniej pikseli do wygenerowania. I nie przesadzajcie z rozmiarem okna, bo to nie tak działa. To nie jest coś takiego, że im mniejsze okno, tym więcej FPS-ów. Sam dokładnie nie wiem, jak to działa, ale no działa jakoś tak, więc polecam. Ostatnim punktem jest priorytet. Chodzi o to, że ustawiając na wysoki, wymuszacie, aby wasz procesor starał się głównie skupić na grze. Nie dawajcie na nic innego prócz wysoki i normalny. Jak będziecie się bawili, to zauważycie, że wam laguje myszka lub wywala jakieś błędy dziwne.
Jeżeli pomogłem, to zostaw lajka i udostępnij ten film osobom, które również mają słabe FPS-y, a chcą płynnie sobie pograć. Zachęcam też do obczajenia mojego kanału na YouTubie, może wam się coś spodoba. Gdzie nas zostanie do końca, życzę wam miłej gry, do zobaczenia.